Tym razem zwracam się do widzów mojego kanału i czytelników książek z okolic Chicago oraz Nowego Jorku z zaproszeniem do udziału w warsztacie Autoterapia Jak uporać się z przeszłością, który to warsztat najpierw będzie miał miejsce w Chicago w niedzielę 28 kwietnia, a później powtórzymy go w New Jersey w sobotę 4 maja. Warsztat ten stanowi praktyczne uzupełnienie treści zawartych w książce Autoterapia oraz w cyklu filmów zatytułowanych Przypadek na moim kanale YouTube, w których prezentuję maile od czytelników dzielących się swoimi historiami. Moje zaś doświadczenie w pracy z ludźmi chcącymi uporać się z ciągnącymi się za nimi przeszłymi problemami podpowiada, że nie zawsze by to uporanie się było możliwe, niezbędna jest specjalistyczna zewnętrzna terapeutyczna pomoc. W wielu przypadkach potrafimy sobie z wieloma z naszych przeszłych demonów poradzić. Musimy tylko wiedzieć, skąd się biorą, jakimi mechanizmami się posługują i za pomocą jakich narzędzi można znacznie osłabić ich wpływ na nasze dzisiejsze dorosłe życie. I taki jest cel tego warsztatu, w którym koncentrujemy się głównie na warstwie narzędziowej, służącej do późniejszego, samodzielnego wykorzystania. Bo uwolnienie się od ciągnącej się za nami przeszłości jest możliwe, co niekoniecznie musi oznaczać udawanie, że nigdy nie miała miejsca. To raczej rodzaj rozumnej akceptacji, wyciągania wniosków, uczenia się siebie i co najważniejsze, odzyskanie kontroli nad własnym życiem, w tym również naszymi relacjami i sposobem, w jaki wartościujemy samych siebie. Naprawdę warto spróbować, bo w wielu przypadkach mamy wystarczające zasoby, by samodzielnie zadbać o swój emocjonalny i psychologiczny dobrostan. Wszelkie informacje o dokładnych lokalizacjach obydwu warsztatów, godzinach rozpoczęcia oraz kontakt na organizatora znajdziecie zarówno w opisie filmu, jak i na ekranie końcowym. Do zobaczenia zatem pod koniec kwietnia w Chicago i na początku maja w New Jersey. Pozdrawiam.